Pięknie muzyka gra. Dobry wieczór, drodzy Państwo. Między realizmem, dobry wieczór. Uprzedzam lojalnie, proszę Państwa, przygotowując się do poprowadzenia dzisiejszego spotkania, ja napisałem tylko dwadzieścia siedem stron formatu A cztery, więc mam nadzieję, że Państwo wytrzymają. <laughs> Ale teraz już całkiem poważnie. Dzień dobry, między realizmem a abstrakcją. Tytuł wystawy dzieł geniuszy światowego malarstwa doskonale nawiązuje do czasu, momentu historii, w jakim przyszło nam, proszę Państwa, żyć. Bo przecież każdy dzień naszego życia przynosi nam namacalną realność, a to, co przynosi nam los, to jakaś abstrakcja. I doskonale Państwo wiedzą, o czym mówię, wszak czasy mamy, jak to w chińskim przekleństwie, niezwykle ciekawe. Przypomnę nazwę dzisiejszego wydarzenia artystycznego Między realizmem a abstrakcją. Mówimy, to jest realne, dając tym wyraz, gwarancję, pewność, że osiągalne. Mówimy, to jest abstrakcja, dając tym wyraz braku gwarancji i braku pewności w drodze do osiągnięcia zamierzonego celu. No i jak tu żyć? Jak znaleźć równowagę, balans, dokąd pójść po chwilę wytchnienia, ukojenia, zapomnienia, po oddech? Ale przede wszystkim dokąd pójść, gdzie wyjść, by spotkać drugiego człowieka, który czuje, przeżywa dokładnie to samo, co my, ma takie same potrzeby. Co zawsze łączy, proszę Państwa, nigdy nie dzieli? Co gromadzi i zachęca do serdecznej rozmowy, pozostawiając tematy codziennego realizmu, nomen omen, i abstrakcyjnych nomen omen pomysłów przynoszących ból i niepokój, a często i dramat naszych polityków? Sztuka, sztuka nas łączy. Artyści, oni jednoczą. A dowód? Jesteście Państwo na tej sali, tu i teraz. Hic et nunc. Tylko artyści, twórcy i to w każdym pokoleniu mają to coś, to wyczucie, ten szósty zmysł, intuicję, to co nazywamy iskrą Bożą. Dwadzieścia takich iskierek, dwadzieścia prac geniuszy malarstwa, takich jak Picasso, Salvador Dali, Renoir, Kantor, Nowosielski, Fangor, Kossak, Weiss, dzisiaj będą Państwo podziwiać. Nie w Paryżu, nie w Londynie, nie w Madrycie, nie w Warszawie, a w Gniewkowie. I nawiązując do tytułu wystawy, to nie jest abstrakcja, co mówię, to, drodzy Państwo, realizm. Tylko rodzi się pytanie, dlaczego to jest możliwe? Kto wpadł na taki pomysł? Kto ma taki rozmach organizacyjny, artystyczny w Państwa mieście, w Gniewkowie? Kto ma tak iście ułańską fantazję, fantazję ułańską, która jakże często jest namalowana przez jednego z bohaterów dzisiejszej wystawy, Kossaka?
Dwóch dżentelmenów nagrzeszyło, narozrabiało i trzeba by niejedną zdrowaśkę odmówić w intencji, aby artystycznie i organizacyjnie grzeszyli tak dalej, a państwo takich grzechów nie odpuszczali, domagając się, oczekując, mówiąc, chcemy więcej. Jednym z nich jest pan dyrektor Miejsko, Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji, pan Mateusz Majewski, dzięki któremu mam ten przywilej. Oj, grzesznik, grzesznik! Dzięki któremu mam ten przywilej kierować do Państwa te słowa. Ja przyjechałem do Państwa z Gdyni na zaproszenie pana dyrektora. Ja się nazywam Krystian Nehrebecki. Zawodowo zajmuję się prowadzeniem i organizowaniem tego rodzaju wydarzeń artystycznych. Co łączy Gdynię i Gniewkowo? Drodzy Państwo, litera G. Nazwa tych pięknych miast rozpoczyna się od litery G, ale, ale serce mi się kroi, bo w Gdyni nie mamy Picassa, nie mamy Renoira, nie mamy dzieł Salvadora Dali, nie mamy tak wspaniałej wystawy, bo my w Gdyni nie mamy Mariusza Majewskiego. A Państwo mają przywilej oficjalnego przywitania Państwa na wystawie Między realizmem a abstrakcją. Oddaję panu dyrektorowi przed Państwem we własnej osobie Mariusz Majewski. Wielkie brawa. Panie dyrektorze, zapraszam.
Dobry wieczór Państwu. Tak długo myślałem, co powiedzieć i nic mądrego chyba nie <laughs> wymyśliłem. Trochę stres mnie zżera, ale chciałem Państwa bardzo serdecznie przywitać na dzisiejszym wieczorze. Witam zaproszonych gości, witam Państwa. Czujcie się jak u siebie w domu, chociaż to jest Dom Kultury. To znaczy się źle powiedziałem, ale to nic. Szanowni Państwo, <laughs> szanowni, tym bardziej w Domu Kultury trzeba się dobrze czuć.
Proszę Państwa, brawa!
Szanowni Państwo, jestem przeszczęśliwy i dumny też, że udało nam się doprowadzić ten pomysł do końca, a nie, nie zrobiłbym tego, co dzisiaj, czego dzisiaj jesteśmy świadkami, gdyby nie nasz przyjaciel Karol Nawrocki, który tam gdzieś pod ścianą stoi i nie chce, nie chce z nami tutaj na scenie być, ale on jest takim tajnym, dobrym duchem tego miasta, bo to nie tylko ta impreza. Karol bierze udział, nawet my o tym nie wiemy, a on bierze udział i pomaga nam w różnych, różnego rodzaju przedsięwzięciach. Szanowni Państwo, jeszcze raz witam bardzo serdecznie. Chciałbym, żebyście się czuli tutaj komfortowo i pięknie. Zapraszam, a patronat w ogóle nad tą imprezą oczywiście sprawuje pani burmistrz Gniewkowa, pani Ilona Wodniak-Kuraszkiewicz, którą zapraszam na scenę.
Zapraszam.
Pani burmistrz, a pani będzie miała przywilej mówienia do tego mikrofonu.
Dziękuję uprzejmie, witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa. Dziękuję, że zechcieliście, że zechcieliście Państwo przyjąć nasze zaproszenie.
Bardzo proszę na sam środek, ladies.
Dziękuję wielkiemu panu dyrektorowi Mariuszowi Majewskiemu, wielkiemu z racji jego zaangażowania, dobrego słowa, dobrych działań, dobrego ducha naszego Gniewkowa. Szanowni Państwo, tak jak powiedział pan dyrektor, tak jak powiedział pan Krystian, nie odbyłoby się to wielkie wydarzenie artystyczne, gdyby nie osoba, której chciałabym przy tej okazji bardzo serdecznie podziękować za wkład, zaangażowanie, za pomysł. Panie Karolu, zwracam się do pana Karola Nawrockiego. Dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, chcę podziękować panu Karolowi Nawrockiemu jeszcze za jedną rzecz. Za ogromne pokłady cierpliwości, którą okazał dla naszej nieporadności trochę, dla naszych rzeczywiście ciężkich podejmowanych decyzji. Dziękuję serdecznie za cierpliwość, którą nas Pan obdarzył, za wyrozumiałość dla nas. Mam nadzieję, że nie jest to ostatnie przedsięwzięcie, które z Pana udziałem i przy Pana pomocy będziemy mogli w naszym małym Gniewkowie, a jakże wielkim dzisiaj, jeśli chodzi o wydarzenie mające znamiona wielkiego wydarzenia artystycznego, mieli możliwość jeszcze realizować. Korzystając, Szanowni Państwo, z tego, że otrzymałam chwilę na swój głos, chciałabym powitać w imieniu organizatorów własnym pana Krzysztofa Zanussiego, który zaszczycił nas swoją obecnością i zechciał poświęcić swój czas dla nas. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Witam panią Elżbietę Piniewską, przewodniczącą Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Witam panią sekretarz gminy Gniewkowo Marię Kowalek-Gaurę. Witam pana przewodniczącego Rady Miejskiej, pana Przemysława Stefańskiego. Witam włodarzy naszego powiatu, którzy również zechcieli nas zaszczycić swoją obecnością, a są to pan Waldemar Kubiak, wójt gminy Złotniki Kujawskie. Witam serdecznie. Witam pana Piotra Czajkowskiego, zastępcę wójta gminy Rojewo. Witam również pana Macieja Przeździęka, sekretarza gminy Inowrocław. Witam również, szanowni państwo, pana Pawła Czarzewskiego, radnego powiatu inowrocławskiego, naszego radnego z naszej gminy. Witam dyrektorów i kierowników jednostek organizacyjnych i witam wszystkich Państwa, którzy zechcieliście dziś przyjąć nasze zaproszenie na tę uroczystość i ważne wydarzenie artystyczne. Witam również pana Leonarda Berenta, malarza naszego sąsiedniego Inowrocławia. Witam artystę. Witam również, szanowni Państwo, naszego gminnego, słynnego, ważnego, bardzo lubianego u nas autora komiksów, pana Mateusza Busa. Dziękuję serdecznie. Witam wszystkich jeszcze raz bardzo serdecznie. Życzę Państwu miłych wrażeń, miłego odbioru i ogromu przemyśleń, oglądając dzieła tak sławnych artystów.
Drodzy Państwo, i ten moment właśnie jest na to, aby podziękować Państwu wielkimi brawami. Bardzo dziękuję Pani Burmistrz, bardzo dziękuję Panie Dyrektorze.
Proszę Państwa, jeszcze jedno słowo w imieniu, no, witam bardzo serdecznie panią doktor Barbarę Gawęcką, która przyjechała do nas z Bydgoszczy. Jeżeli gdzieś tutaj jest, to, to witam bardzo serdecznie. Duże brawa. I już oddaję głos panu Krystianowi Nehrebeckiemu.
Bardzo proszę. Drodzy Państwo, <clears throat> ja jestem winny pewne wytłumaczenie Państwu, a jednocześnie opowiedzenie, jak to się wszystko zaczęło. Otóż e, trzy tygodnie temu, bardzo późnym wieczorem, prawie nocą, w sobotę odebrałem telefon i proszę sobie wyobrazić, słyszę taki oto tekst. Czy pan Krystian Nehrebecki? Ja mówię, tak, to ja. Proszę pana, ja nazywam się Karol Nawrocki i proszę pana o pomoc. O nie miałem. Myślę sobie, od razu duma. O, nie? Kandydat na prezydenta naszego kraju do mnie! Do mnie! Ale proszę Państwa, po pomoc. Ale drodzy Państwo, jak działa mózg? Jak działa ludzka pycha? Bo od razu pomyślałem sobie, że to jest ten Karol Nawrocki. Ale potem dopiero skojarzyłem, że to chyba jednak jest zbieżność nazwisk. Ale to był dopiero początek, proszę Państwa, mojej przygody z panem Karolem Nawrockim, bo proszę sobie wyobrazić, co słyszę dalej, a zdziwień było co niemiara. Dzień dobry, raz jeszcze powtarzam, nazywam się Karol Nawrocki. Wie pan, proszę pana o pomoc, bo <clears throat> u nas w Gniewkowie będzie Salvador Dali. E, myślę sobie, dobrze się <laughs> zaczyna. E, tak? I kto jeszcze będzie? No, jeszcze będzie Renoir. No, słucham dalej. Mówię, dobrze, proszę pana. <clears throat> I tak, przepraszam najmocniej, ale zacząłem się zastanawiać, jak wypuścić owego dżentelmena, a pan Karol mówi, no, wie pan, jeszcze będzie Picasso. Ja mówię, no robi się coraz ciekawiej, <laughs> ciekawiej. I tak zacząłem w myśli kombinować, czy u państwa w miejscowości nie ma odpowiedniego szpitala z pewnym oddziałem. Ale słucham dalej cierpliwie i pomyślałem sobie, a proszę pana, <clears throat> ale właściwie to o co chodzi? I dopiero wtedy wyjaśniło się, że chodzi o organizację wystawy. Na samym końcu to powiedział. Proszę państwa, ja oniemiałem, bo byłem zupełnie zaskoczony, ale pomyślałem, że to jest jakiś żart. I mówię, dobrze, to ty mnie tak, a to ja ci inaczej. A mówię, wie pan co, a gdyby tak pan Krzysztof Zanussi przyjechał? Myślałem, że odpowie, nie no, niemożliwe. A pan Karol, świetny pomysł. Świetny pomysł. I tak się, drodzy państwo, wydarzyło. Otóż Karol Nawrocki, to jest dla mnie zaszczyt, panie Karolu, że ja miałem to wielkie szczęście pana poznać w życiu. Byłem u pana w pracowni. E, oglądałem fantastyczną pracę, którą pan wykonuje. Jestem pod wielkim wrażeniem pana osobowości, pana pracowitości. E, ja wiem, że to strasznie brzmi tak napuszenie, ale pana lokalnego patriotyzmu. Wielkie brawa. Karol Nawrocki.
Proszę Państwa, artyści dają nam szczęście. To wielkie szczęście od wielu lat, za które bardzo dziękuję i będę chyba vox populi, jeśli mogę powiedzieć to w imieniu Państwa, daje nam Krzysztof Zanussi. Panie Krzysztofie, to jest ten moment dla Pana. Zapraszamy Pana na scenę. Krzysztof Zanussi. Bardzo proszę. Dobrze, proszę Państwa, ym, wszystkie te obrazy, które Pan y, Karol Nawrocki z wielkim pietyzmem przywiózł, to są oryginały. Za chwilkę je zobaczycie. I po lewej stronie, bez konotacji politycznych, siedzi oryginalny Krzysztof Zanussi. To nie jest klon. To jest prawdziwy Krzysztof Zanussi. Panie Krzysztofie, ja przygotowałem dla Pana mnóstwo niespodzianek i wiele pytań i za chwilkę się wyjaśnię, dlaczego reżysera zaprosiliśmy na spotkanie i na rozmowę o malarstwie. Ale zaczniemy dość nietypowo, bo zaczniemy od muzyki. Poproszę o fragment muzyki. I rozszyfrujmy, panie Krzysztofie, jaki to film, jaka muzyka, jaki tytuł i kto kompozytor.
Proszę pana, dwa ostatnie pytania są zbyteczne, bo ja wszystkie moje filmy robiłem z Wojciechem Kilarem. Niestety zabrakło go już wśród nas i dlatego ostatnio już sięgam tylko do muzyki klasycznej, istniejącej wcześniej, ale to oczywiście jest mój taki yy, film troszkę bardziej autobiograficzny, bardziej niż inne, bo każdy jest, każdy artysta to zawsze jakoś tam opowiada o sobie wprost albo nie wprost. Tutaj akurat wprost opowiadałem o moim dzieciństwie, film nazywał się Cwał i był historią z lat stalinowskich, które spędziłem w szkole podstawowej, potem średniej i po której zostało mi tyle wspomnień niedobrych, ale, ale tak idiotycznych, że <laughs> wydawało mi się, że trzeba z tego zrobić no, jakąś taką smutną komedię, bo jak to, jak to inaczej opowiedzieć. Już na szczęście jest coraz mniej pamięci tamtych lat, no ale ja tą pamięć noszę, bo mam osiemdziesiąt sześć lat, więc nie mogę się już tej pamięci wyzbyć. A na przykład to, że jazda konna wtedy była uważana za rzecz o charakterze reakcyjnym, a nie postępowym. Podobnie jak nauka języków obcych przez parę lat była uważana wręcz za rzecz niewskazaną. No są to rzeczy absurdalne, o których sobie dzisiaj mało kto potrafi wyobrazić.
I o tym właśnie wtedy robiłem, już w wolnej Polsce zrobiłem taki film, no, którego fragment muzyki Państwo słyszeli.
A dlaczego wybrałem tę muzykę z tego filmu? Tytuł tego utworu to nic innego, tylko Galop. Film nazywa się Cwał, muzyka Wojciech Kilar. Kiedy zadzwoniłem do pana Krzysztofa i poprosiłem go o to, aby przyjechał do państwa, to wsiadł na tego konia, tylko mechanicznego, i postanowił przygalopować dla państwa. Ale z jakiego powodu? Co było przyczyną tego? Otóż ogromną przyczyną była chęć poznania pasjonatów z własnego miasta i dlatego pan Krzysztof odwołał właściwie wszystkie swoje spotkania, bo to wszystko działo się trzy tygodnie temu i jest dzisiaj z nami. To już koniec mojego lizusostwa, a teraz wielkie brawa.
<laughs> Proszę pana. <clears throat> Brawa należą się Państwu, brawa należą się panu, który zorganizował coś niewiarygodnego. Ja oczywiście ani przez chwilę nie wierzyłem, jak pan mi powiedział, kto tutaj będzie wisiał na ścianie i miałem przekonanie, że to żart albo że to będą fotografie. No ale to jest cudne, że... Cudne takie rzadkie słowo, ale coś jest niezwykłego w tym, że Mickiewicz przewidział, że naród jest jak lawa, że pod spodem kryje się tyle niebywałych inicjatyw, tyle ciekawych ludzi, że Polska nie jest pustynią, na którą czasem wygląda, ale to wygląda z perspektywy metropolii.
W pewnym sensie sztuka reżyserii to sztuka i opowiadania, i malowania ruchomymi obrazami. Nie śmiem zapytać pana o rolę i wpływ malarstwa na pana twórczość i pana życie, ale będę miał śmiałość zapytać, czy jest obraz, który stał się inspiracją do napisania przez pana scenariusza?
Nie, jeden obraz nie, nie odegrał takiej roli. Są obrazy, które są prawie jak kadry z filmów. No, takie ze szkołą monachijską, takie z Matejką. Mam kopię jedną Matejki u siebie w domu. Akurat nie historyczny obraz, tylko dziewczyna z winogronem. Oczywiście też kopia, nie przypuszczacie Państwo, że mam oryginał. Natomiast to jeden obraz nie złożył się na to. Natomiast bardzo często szukamy właśnie inspiracji, bo malarz musiał zatrzymać czas, więc jego gospodarka jakby naszym, naszymi emocjami, naszym, naszą percepcją jest inna niż w kinie, gdzie ten czas płynie zawsze, wszystko się rusza, obraz jest ruchomy. Dlatego jednego takiego obrazu nie mam, ale, ale no obcuję z malarstwem bez wątpienia i bardzo jest mi ono bliskie.
Wystawa między realizmem a abstrakcją, państwo widzą tutaj zdjęcia, o której otwarcie pana poproszę, prezentuje dwadzieścia prac. Wystawa jest spięta klamrą. Pierwsza praca, dzieło numer jeden i dzieło numer dwadzieścia, to prace Tadeusza Kantora, reżysera. A prace te, zwłaszcza ta pierwsza, to jest szkic z próby spektaklu w Norymberdze. To uchwycony, uwieczniony kadr przedstawienia albo rysunek storyboardu. Co to takiego storyboard, to my wszyscy wiemy. Czy pan również tak pracuje, rozrysowuje sceny, które potem są w filmie?
Nie, i nawet uczono mnie tego, ja też uczę, żeby przypadkiem nie robić storyboardów. To jest domena kina komercyjnego, to jest zawsze rozwiązanie najbardziej standardowe, czyli banalne i lepiej go nie mieć, z tym, że ono daje bezpieczeństwo. Jeżeli my wcześniej zaplanujemy, jak to chcemy sfotografować, no to wchodząc na plan mamy jakąś orientację, wiemy, co robić. Natomiast najbardziej twórczy jest moment, kiedy nie wiemy, co robić, kiedy nagle patrzymy na wnętrze, patrzymy na aktorów, patrzymy na światło i myślimy, że to trzeba zupełnie inaczej pokazać, bo to samo podpowiada jakby inną interpretację. Tylko to kosztuje masę nerwów, bo cała ekipa patrzy na mnie, a ja jeszcze nie wiem i muszę za chwilę powiedzieć, gdzie kamera i gdzie stoją aktorzy. I stąd w tym filmie tak zwanym artystycznym, filmie ambitnym, no na ogół storyboardów nie robimy, nie robił storyboardów nikt z wielkich geniuszy filmu. Natomiast przemysł amerykański wymaga tego i myśmy to też przyjęli, bo to jest łatwa komunikacja. Pokażę storyboard i cała ekipa już wie, co będziemy kręcili do wieczora. Ale to niestety będą wszystko rozwiązania banalne.
Jeden z recenzentów pana filmu Życie rodzinne napisał: malowniczość obrazu wprost zachwyca. Jest pan autorem scenariuszy do swoich filmów. Scenariusz to słowo, dialog, litery to nie obraz. Jak to jest? Czy najpierw pan słyszy, co mówią bohaterowie, a później widzi pan obrazy, plenery, kadry, do których zaprasza pan bohaterów swoich filmów? Czy odwrotnie, najpierw pan widzi obrazy, sytuacje, plenery, wnętrza, do których zaprasza pan bohaterów? Pamiętajmy, że to, gdzie się jest, ma wpływ na to, co się mówi, jak się zachowuje.
Oczywiście, ale podstawą wszystkiego jest konflikt, to znaczy co przeciw czemu, jakie jest zderzenie, co z czym walczy. Nas interesują zawsze takie momenty, które są podobne do rozdroża, gdzie coś się decyduje, pójdziemy w lewo albo w prawo, stanie się tak albo inaczej. Mozolnie to tłumaczę wszystkim moim młodszym kolegom, bo to trzeba poczuć, że to jest główna tkanka, materia kina, to są sytuacje konfliktowe. Jeżeli ktoś został potrącony przez samochód, to nie jest sytuacja dramatyczna. Ale jeżeli ktoś stoi na krawędzi jezdni i się chwieje, a z daleka nadjeżdża samochód, to jest sytuacja dramatyczna, bo nie wiemy, co się stanie. Wpadnie, nie wpadnie, wypadnie z okna, nie wypadnie, strzeli, nie strzeli. To jest dramatyczne i to zawsze ma wymiar i obrazu, i sam aktor z jego twarzą, to też jest część obrazu. To wszystko za tym stoi, ale najważniejsze jest, żeby było napięcie. Jak nie ma napięcia, to nam się to nie chce oglądać i przerzucamy się na inny kanał, co jest oczywiście klęską dla każdego z nas autorów.
Andrzej Wajda, malarz z pierwszego zawodu. Jest autorem i bohaterem wielu anegdot. Wśród nich jest następująca. Pan Andrzej na planie filmu mówi do operatora: spójrz, jaki piękny malarski pejzaż. To byłby fantastyczny kadr, ale, ale zaraz wejdą na plan aktorzy i wszystko spieprzą.
Odwróćmy sytuację. Czy w pana pracy na planie filmowym to właśnie wejście aktorów na plan uratowało ujęcie, kadr, scenę filmu, rozwiązało sytuację, zbudowało to napięcie i czy uratowało wyjście z pułapki, w której pan nagle był?
Proszę pana, to tak jest, że jednak ja najchętniej fotografuję aktorów, chociaż czasami pejzaż też coś ze sobą znaczy i niesie, to prawda. Ale no my chcemy najczęściej oglądać ludzi w filmie i oni wypełniają te kadry, czyli oni są piękni albo szkaradni, ale budzą jakieś emocje. Aktorów się lubi albo nie lubi, te postacie się lubi albo nie lubi. I, i to jest rola tego obrazu. On ma wywołać moją reakcję na daną postać. A pan przypomina Andrzeja Wajdę, myśmy byli kolegami, można powiedzieć w jakimś stopniu rywalami, chociaż ja przyznaję Andrzejowi pierwszeństwo, był dużo bardziej uniwersalnym reżyserem. Natomiast kiedyś przy którymś z filmów, gdzie on był zamieszany w pisanie scenariusza, już cała produkcja stała gotowa, scenariusza nie było. I w końcu ktoś tam już zaczął bardzo nalegać z produkcji: panie Andrzeju, prosimy o scenariusz. A Andrzej odpowiedział: słuchajcie, jak się ma scenariusz, to żadna sztuka nakręcić film, ale jak się go nie ma, to jest sztuka. I nakręcił w końcu Wszystko na sprzedaż, które było bardzo interesującym filmem.
Film działa na zmysły widza. Okiem widzimy, uchem słyszymy, ale czy można, proszę państwa, film powąchać? No wiem, że to brzmi abstrakcyjnie, ale pamiętajmy o nazwie dzisiejszej wystawy. Tam jest słowo abstrakcja. Co ma zrobić reżyser, gdy tematem filmu jest substancja tak ulotna jak eter? Pana film o tytule Eter pachnie, choć eter wypełnia wszechświat, jest bezwonny, tak twierdzili naukowcy ubiegłego wieku, myląc się podwójnie, bo nie wypełnia i nie jest bezwonny.
No bezwonny nie jest zupełnie. Ja jeszcze trafiłem na lekarzy, którzy usypiali eterem, przed wojną wprawdzie, ale doprowadzono mnie gdzieś do takich sędziwych starców. No i opowiadali oczywiście, że tam był nawet problem w tym, że często operujący też się odurzał tym eterem, którym odurzano <laughs> pacjenta i trzeba go było trzeźwić, zanim wziął skalpel do ręki. Eter był niezwykle potężnym środkiem, pierwszym, który odbierał ludziom świadomość, odbierał wolność i odbierał ból. Czyli czynił dobro i zło. A do tego przy małym przedawkowaniu powodował zajścia śmiertelne, był niebezpieczny. I w dodatku nie powinienem właściwie tego opowiadać, ale w kraju, w którym jest niezwykle wysoki alkoholizm, Eter jest substancją zastępczą, on daje także euforię, ale bardzo szybko się go wydala. Można już potem po dwóch godzinach prowadzić samochód. Nie polecam, szczególnie że eter ma obrzydliwy zapach, ale bywali narkomani, którzy upajali się eterem, bo ta euforia jest równie skuteczna jak w wypadku spirytusu.
Dlaczego o eterze i dlaczego o zapachu? Bo jak zrobić film o eterze, ale ten film pachnie, bo eter pański pachnie. Czym? Kolorem. On jest, cały film jest zanurzony, a przecież kolor jest bardzo ważny w malarstwie. Kolor, który nie odgrywa ogromną rolę. I teraz ja się zastanawiam, jak pan wpadł na ten pomysł, żeby widz poczuł to, co się dzieje na ekranie, ale żeby tym czymś był kolor.
Proszę pana, to bardzo proste. Wystarczy powąchać eter i taka niebieska mgiełka się natychmiast rozwiewa przed oczami.
Już za chwilę będą mieli Państwo to wielkie szczęście obejrzeć i poczuć dzieła mistrzów. To szczęście zawdzięczają Państwo, przypomnę, dyrektorowi panu Mariuszowi Majewskiemu i konserwatorowi zabytków, artyście swojego zawodu, panu Karolowi Nawrockiemu. A teraz będzie taki mocny żart. Otóż wernisaż, wystawa, którą do Państwa za chwilkę będą mieli Państwo szczęście obcowania, ona nie może trwać wiecznie, ale mogą Państwo przedłużyć to szczęście obcowania z tym zapachem. Ja już Państwu powiem dlaczego. Otóż ja miałem ten wielki przywilej, Panie Karolu, być w Pana pracowni. Zobaczyłem i poczułem historię. Kiedy patrzy się na obraz, który ma dwieście trzysta lat, to jest coś niesamowitego. Czuje się tą historię, ale również czuje się tam bardzo wiele środków chemicznych. Drodzy Państwo, jak ja szczęśliwy wyszedłem stamtąd, z tej pracowni. <clears throat> Więc jeżeli chcecie Państwo poczuć to szczęście i przedłużyć sobie to szczęście, które za chwilkę będziecie czuć, to Panie Karolu, zaprasza Pan wszystkich? <laughs> To do pracowni. Proszę Państwa, ta, ta część e, artystyczna z panem e, Krzysztofem Zanussim już dobiegła końca. Za chwilkę zaproszę na scenę bardzo serdecznie panią, która powie słowo, ale zanim powie słowo, to jeszcze o jednej rzeczy. I pan Karol, i wszyscy artyści doskonale wiedzą, i pan również, że światło odgrywa nieprawdopodobnie wielką rolę i w filmie, i w malarstwie, i w naszym życiu. Poprosiłbym, żeby pan powiedział, niech stanie się światłość, a stanie się światłość. Proszę to powiedzieć.
Fiat Lux. Tak to brzmi po łacinie.
Brawa!
<laughs>